Dzień dobry moi drodzy. Witam Was na kolejnej lekcji poświęconej pracy w Wordzie. Dziś pokażę Wam najważniejsze narzędzia w Wordzie i pokażę również, jak z nich korzystać, a potem Waszym zadaniem będzie stworzyć notatkę o Waszym ulubionym filmie lub o Waszej ulubionej książce. Jestem już na stronie office.com, przeszłam do Worda i klikam sobie nowy pusty dokument. Omówimy sobie dzisiaj to, co znajduje się nad tą naszą białą, czystą kartką. Pasek niebieski to jest pasek właściwie z informacjami. Mamy tutaj u góry miejsce, aby wpisać tytuł naszego dokumentu i informację o tym, że dokument został zapisany. W tym miejscu, gdybyśmy mieli długi dokument, moglibyśmy wyszukać jakieś pożądane słowa, no i w prawym górnym rogu jest moje logo, wiem, że jestem zalogowana. Nas dzisiaj jednak najbardziej interesować będzie ta szara część, nazywana w Wordzie wstążką. Wstążka ma zakładki. Zakładki to jest to, co tutaj sobie klikam. Mogę przeklikiwać się pomiędzy jednymi a drugimi zakładkami. Tych zakładek tutaj nie ma dużo. W Wordzie, który jest instalowany, jest ich znacznie więcej. Jest również więcej opcji, ale ja omówię te, które wszyscy mamy obecnie dostępni. Dzisiaj najważniejszą dla nas wstążką jest wstążka, która nazywa się Narzędzia główne. Wiem, że się na niej znajduję, ponieważ aktywna wstążka jest podkreślona na niebiesko. Jeśli się przeklikam do innej, to w tym momencie inna jest również podkreślona na niebiesko. Zacznijmy więc po kolei omawianie najważniejszych narzędzi, najważniejszych opcji właśnie w karcie, czyli w zakładce Narzędzia główne. Narzędzia główne to w większości opcje związane z formatowaniem tekstu, czyli ze zmianą wyrazów, które piszemy. Częściowo już poznaliście te formatowania podczas lekcji ze skrótów klawiszowych. Wiecie już, że tekst można pogrubić, można go pochylić, podkreślić i tak dalej.
Czyli formatowanie tekstu to nadanie naszej wypowiedzi, naszemu pismu jakiegoś odpowiedniej formy. I zaczniemy od tutaj, od lewej strony. Tu przyciski, które służą do cofania czynności albo ponawiania czynności, które wykonaliśmy. To taki odpowiednik na przykład skrótu Ctrl Z. W kolejnym tutaj okienku mamy narzędzie schowek. Ono służy do wklejania, wycinania, kopiowania. Jest tutaj również narzędzie, które nazywa się malarz formatów, ale o nim później. Mamy w kolejnej części narzędzia związane z czcionką. Pierwsza z nich to wybór kroju czcionki, tak, czyli stylu, w jakim, nawet nie stylu, tylko właśnie kroju, można powiedzieć, że to jest taki charakter pisma komputera. Możemy tą czcionkę wybrać bardzo różną, jest ich bardzo, bardzo dużo do wyboru. Zachęcam Was do prób, do testowania tych czcionek, do wyboru swojej ulubionej. Pamiętajcie jednak, że są takie czcionki, które niestety nie obsługują polskich liter i za chwileczkę napiszę tutaj fragment tekstu i pokażę Wam, w jaki sposób zmieniać będziemy krój czcionki i które czcionki nie są odpowiednie dla naszego języka. Mam tutaj fragment tekstu, z którym pracowaliście na poprzedniej lekcji. Zaznaczę go więc i wybiorę inną czcionkę niż Calibri. Niech to będzie na przykład tutaj taka Bradley. Zwróćcie teraz uwagę, co robię, ponieważ ta czcionka jest dosyć mała. Chciałabym, żebyście na ekranach, na których wyświetlacie ten film, widzieli wszystko wyraźnie. To w prawym z kolei dolnym rogu mam opcję powiększania sobie nie tekstu, ale widoku całej strony. I teraz widzimy już, że niektóre litery w tej czcionce nie wyświetlają się poprawnie, to znaczy są pisane inną czcionką, a to oznacza, że ta czcionka niestety nie wyświetla wszystkich polskich liter, w związku z tym nie będzie dla nas odpowiednia do pracy, bo ten tekst wyglądałby po prostu nieestetycznie. Poszukam na przykład, o, mam tutaj Konstantę i jak widać Konstanta wszystkie polskie litery już ma i mogę ze spokojem tej czcionki użyć. Tak jak wcześniej mówiłam, jest ich bardzo, bardzo dużo. Można sobie testować, sprawdzać, które czcionki podobają Wam się najbardziej i które zostaną Waszymi ulubionymi. Obok kroju czcionki mamy jej rozmiar. Tak? Każda czcionka, każda litera, każdy wiersz może mieć inny rozmiar. Wystarczy, że zaznaczę i wybiorę na przykład czcionkę 14, a tutaj jak chcę, aby była jeszcze większa, mogę na przykład 20. Ale to nie wszystko. Obok rozmiaru mam również dwa takie przyciski, które służą do automatycznego zmniejszania i powiększania czcionki. Jeśli wydaje mi się ona zbyt duża, to zamiast w kółko wybierać rozmiary, wystarczy, że sobie trochę zmniejszę albo trochę zwiększę. Dzięki temu mogę w łatwy sposób dopasować mój tekst do moich potrzeb. Także w tym miejscu zwiększamy i zmniejszamy. Cały czas przypominam, że aby wykonywać tego typu działania, trzeba mieć zapisany odpowiedni fragment, zaznaczony odpowiedni fragment tekstu. Jeśli ja tutaj będę klikać sobie w tej chwili, to nic mi to nie da, ponieważ nie mam żadnego tekstu zaznaczonego. I kolejny przycisk wyczyść formatowanie. Jeśli zrobię dużo różnych dziwnych rzeczy i będzie trudno już to wszystko odwrócić, to za pomocą przycisku wyczyść formatowanie mój tekst wróci do podstawowego rozmiaru i do podstawowej formy. Podstawową formą w Wordzie to czcionka Calibri i rozmiar 11. To zawsze przywraca wszystkie zmiany do samego początku. I w czcionce pod spodem mamy jeszcze bardzo ważne opcje, takie jak pogrubienie tekstu, powiększę i pogrubię, pochylenie tekstu i podkreślenie tekstu. Zwróćcie uwagę, że tutaj ten tekst, to nazwisko mam podkreślone na czerwono, oczywiście dlatego, że jest to obcojęzyczne nazwisko i słownik nie rozpoznaje tego typu treści, ale tym nie musimy się przejmować. Oprócz pogrubienia, pochylenia, podkreślenia mam również skreślenie, którego mogę używać. Mogę również pisać przypisem indeksem dolnym i górnym. Tutaj po prostu mogę zaznaczyć, mogę pisać jakieś cyfry. Czasami, szczególnie w działaniach matematycznych, są nam potrzebne. Na przykład napiszę sobie 2 i po włączeniu te dwa przyciski włącza się i wyłącza. Mogę napisać 2, ono wtedy będzie mniejszą czcionką. Muszę teraz wyłączyć ten indeks. Teraz mogę pisać normalnie i indeks górny włączam w podobny sposób. Tak, wtedy piszę u góry.
Mam też tutaj możliwość zmiany liter. Jest to bardzo przydatna funkcja, jeśli nie jesteśmy jeszcze zbyt biegli w pisaniu na klawiaturze i zapominamy czasem o wstawieniu dużej litery na początku wyrazu albo przez przypadek piszemy jakiś dłuższy tekst caps lockiem i tego nie zauważyliśmy, caps lockiem, czyli dużymi literami, to wystarczy zaznaczyć odpowiedni fragment tekstu i wybrać w tym miejscu, jak na przykład w zdaniu. Jak w zdaniu zamienię nam tekst w taki sposób, że wszystkie pierwsze wyrazy będą rozpoczynać się dużą literą, ale zwróćcie uwagę, co tutaj się stało, tak? System Word nie rozpoznaje imion, nie rozpoznaje nazwisk i nazw własnych, ale zostawił jedynie duże litery na początku wyrazu. Jeśli jakiś fragment chciałabym, aby był dużymi literami, w tym miejscu mogę od razu zmienić na duże. Jeśli potrzebuję wszystko małymi, to też w szybki sposób sprawię, że będzie to małymi. Mam jeszcze opcję jak nazwy własne, czyli każdy wyraz dużą literą oraz mam możliwość zamiany na małe, wielkie, czyli jeśli włączę tę opcję, zaznaczę, wszystkie małe zmienią się na duże, a wszystkie duże zmieniłyby się na małe. Do tego służy ta opcja. Mam też możliwość wyróżnienia, czyli to jest taki pisak, podkreślnik na jakiś kolor. Mogę dany fragment zaznaczyć na przykład na zielono. Mogę również zmienić kolor czcionki. W tym miejscu mogę wybrać różne kolory, które odpowiadają moim potrzebom. I to takie najważniejsze funkcje, z których korzystać będziemy na co dzień. Mamy również funkcje związane z akapitem i te funkcje są tutaj obok. Sformatuję tylko nasz tekst, aby wrócił do poprzedniej formy. Zmienię go na jak w zdaniu. To oznacza, że małe litery i jak w zdaniu. To oznacza, że na razie nie będę miała dużej litery w imieniu czy w nazwisku i wyłączę sobie wyróżnienie. Omówię teraz jeszcze opcje związane z akapitem, czyli teraz już wszystko to, co związane jest z wyglądem naszego tekstu na stronie. W Wordzie obowiązują nas zasady takie same, jak gdybyśmy pisali nasze sprawozdanie, recenzję czy notatkę na kartce. To oznacza, że pamiętamy tutaj o wpisywaniu tytułu, zastosowaniu akapitów. Staramy się również zawsze wypełniać, tak jak na stronie czy w zeszycie, cały tekst od prawa do lewa.
Pamiętamy również o odstępach, no i oczywiście bardzo ważne, o pełnej poprawności gramatycznej, ortograficznej i stylistycznej. I pamiętać trzeba o tym, że Word nie zawsze rozpoznaje błędy, dlatego pomimo tego, że on podkreśla część wyrazów, trzeba i tak zawsze taki tekst dodatkowo sprawdzić. Wróćmy do akapitu. Mamy opcję punktorów. Punktory służą nam do wypunktowywania jakichś treści. I też domyślnie jest to po prostu kropka. Mogę teraz pisać, wymienić na przykład aktorzy, mogę napisać reżyserzy. I po kolei, klikając Enter, automatycznie mam wypunktowane treść. Mogę również tutaj obok wybrać inny rodzaj punktacji. Jak widzicie, to jest tylko część taka najbardziej popularna. Mogę również wybrać listę numerowaną. Też mam różne sposoby numerowania, jeśli chcę na przykład wypisać jakieś argumenty, czy stworzyć listę chociażby zakupów, wybieram wtedy listę numerowaną. Kolejne narzędzia, zmniejsz wcięcie i zwiększ wcięcie, służą do stosowania akapitów. Możemy za pomocą tego przycisku przesunąć cały tekst. Ja go zawrócę. Możemy również stworzyć akapity. Tutaj w tym miejscu specjalne jeszcze wcięcia. Ja proponuję pobawienie się tymi narzędziami, spróbowanie sobie, w jaki sposób te narzędzia działają. I jeszcze ostatnie dwie rzeczy ważne. Mamy tutaj cztery opcje wyrównania tekstu. Jak widzicie, ten tekst jest dosyć krzywo napisany, można powiedzieć, czyli kończy się w każdej linijce, czyli w każdym wierszu w innym miejscu. Jeśli chcemy, aby wyglądał ładnie, tak jak na przykład w podręcznikach, musimy go zaznaczyć i wyrównać do prawej i do lewej strony. Czasami zdarza się, że nieładnie to niestety wygląda. To wynika z tego, że czasami niepotrzebnie klikamy Enter albo jakąś spację. Wtedy czasami lepiej zastosować wyrównanie na przykład do lewej, wtedy tekst jest wyrównany do lewej. Mamy też możliwość wyśrodkowania danego tekstu.
I ostatnia punkt to interlinia. Interlinia to odległość pomiędzy jednym wierszem a drugim. Domyślnie interlinia wynosi 1, ale możemy ją zmniejszać i zwiększać, na przykład na 1,15 albo na przykład 1,5. Wtedy te odległości pomiędzy wierszami się zwiększają. Służy to na przykład temu, aby tekst był bardziej przejrzysty. Ostatnią jeszcze rzecz, o której chcę Wam powiedzieć, to liczenie wyrazów i znaków. Zwróćcie uwagę, że Word liczy ilość wyrazów w tekście. Tutaj na dole mamy informację o tym, że obecnie mamy 64 wyrazy. Wiem również, że język sprawdzania to język polski i mam włączone podpowiedzi tekstu. Mogę również liczyć znaki, czyli każdą literę, którą zapisałam w tekście. I tę ilość znaków znajdę w zakładce Recenzja, Statystyka wyrazów. Mogę sobie sprawdzić, że oprócz tego, że mam 64 wyrazów, mam 363 znaki, a ze spacjami są to 423 znaki. Zastosowałam 5 akapitów. To takie dodatkowe informacje dla mnie. Moi drodzy uczniowie, teraz Wasza kolej. Proszę Was, abyście oprócz tego filmu dodatkowo zapoznali się z treścią podręcznika. W podręczniku znajdziecie informacje częściowo te, które przekazałam Wam obecnie. Zaczynają się one na stronie setnej, czyli numer 100. Temat nazywa się Idziemy do kina i w tym temacie opisane są nie tylko narzędzia z Worda, ale między innymi reguły pisania w edytorze tekstu i to jest Wasze zadanie na ten tydzień, czyli zapoznać się z tymi regułami i wykonanie zadania, które znajdziecie w zadaniach domowych. Powodzenia!